Paulina Sykut - Jeżyna, witam Państwa. Zapraszam na szczegóły prognozy pogody. W Europie Środkowej pogodę zdominują układy niskiego ciśnienia. Dwa ośrodki niżowe będą wpływać na pogodę w Polsce. Układ niskiego ciśnienia z nad południowej Skandynawii i ten z nad Włoch. Nad Polską przewędrują jutro dynamicznie niżowe chmury, niosąc ze sobą opady deszczu i gwałtowne burze. Czeka nas również ochłodzenie. Ta noc z temperaturą do 13-15 stopni na północy, 18-17 w centrum, południe kraju od 13 do 18 stopni. Noc pochmurna z deszczem, z burzami w rejonie Bydgoszczy, Torunia, Suwałk oraz Zakopanego. Nie powinno padać jedynie na północnym zachodzie, w rejonie Białegostoku i na Mazowszu. Wiatr umiarkowany i słaby, w czasie burz silny. Warunki na drogach będą trudne nocą. Proszę uważać, w wielu miejscach opady deszczu, burze, drogi zatem będą śliskie. A jutro w ciągu dnia dynamicznie nad Polską przewędrują niżowe chmury. W całym kraju spodziewamy się deszczu, lokalnie bardzo gwałtownych burz i czeka nas również ochłodzenie. Już jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce termometry wskażą od 21 do 24 stopni. W całym regionie przelotne opady deszczu. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i Podlasiu. Intensywne opady deszczu na północy regionu również spodziewamy się burz. Tutaj jeszcze resztki ciepłego powietrza. Białystok, Suwałki z temperaturą do 26-27 stopni, ale na Mazowszu, w Warszawie do 22 stopni, czyli znacznie chłodniej. Lubelszczyzna, Podkarpacie i Małopolska z temperaturą od 19 do 24 stopni. Ciężkie chmury, opady deszczu, burze w całym regionie. W czasie burz powieje silny, porywisty wiatr. Dolny, Górny Śląski, ziemia lubuska. Tu termometry wskażą od 18 do 23 stopni. Zagrzmi na wschodzie regionu, a na pozostałym obszarze w ciągu dnia przelotne opady deszczu i bardzo nieśmiałe, niewielkie przejaśnienia. Warunki na drogach w całym kraju jutro bardzo trudne. Drogi będą śliskie, a pogoda będzie miała niekorzystny wpływ na nasze samopoczucie. Możemy odczuwać senność, znużenie, mogą pojawić się też kłopoty z koncentracją. Niestety nie najlepsza aura będzie nam towarzyszyć także na początku przyszłego tygodnia. Poniedziałek bez opadów tylko na północnym zachodzie. Poza tym deszcz, burze na północnym wschodzie kraju, niskie ciśnienie. We wtorek rozpogodzi się w centrum i na południowym zachodzie. Poza tym deszcz i dość chłodno od 18, 19 do 23 stopni. Środa bez opadów jedynie w centrum, a w czwartek rozpogodzi się w centralnej i południowo-wschodniej Polsce. Północ i zachód Polski to opady deszczu, ciśnienie 1001 hektopaskali. Natomiast piątek to pogodne niebo nad centralną i południowo-wschodnią Polską. Na zachodzie burze, na Suwalszczyźnie przelotne opady deszczu, a temperatura wyższa, bo w centralnej części kraju